Kiedyś Lady Pank śpiewał, że strach się bać. I przyznam wam, że oglądając ten film też było kilka momentów, kiedy naprawdę można się było bać. Mowa o filmie Naznaczony, rozdział drugi. Jest to kontynuacja hitu sprzed kilku lat i film, druga część, zaczyna się dokładnie w miejscu, gdzie pierwsza część się skończyła. Dodatkowo tak akurat była skonstruowana pierwsza część, że fajnie płynnie się przechodzi do części drugiej. Fabuła wywodzi się z części pierwszej, aczkolwiek jeżeli nie widzieliście, nic się nie dzieje, ponieważ wszystko dosyć ładnie jest wyjaśnione, jest pokazane. Sytuacja wygląda następująco. Jeden z członków rodziny, chodzi o pana domu, o głowę rodziny, coś z nim jest nie tak. Żona wie, że coś jest nie tak, ona po prostu nie chce wierzyć do końca. Nie będę wam zdradzał więcej fabuły, dość powiedzieć oczywiście, że ona, zarówno jak i jej dzieci, jak i jej najbliżsi są w wielkich tarapatach. Zresztą i też pan domu, głowa rodziny, który ma swoje problemy, ale też coś tam się niepokojącego wewnątrz niego, tejże osoby, tegoż stworzenia dzieją. Kiedy oglądałem pierwszą część, pomyślałem, super, w końcu jest jakiś nowy, sensowny, oryginalny horror, gdzie coś, co znamy, zostało pokazane w sposób inny, przewrotny, zaskakujący. Tym bardziej, że akurat jakiś czas wcześniej widziałem dokument na Discovery, który właśnie opisywał tą historię, ponieważ w mniejszym lub większym stopniu film opiera się na życiu bohaterki, która też w tej części występuje. Tak, występuje. I to było zaskakujące, że naprawdę coś takiego mogło się zdarzyć. W tym filmie jest, powiem szczerze, jeszcze lepiej. Rzadko się zdarza, że druga część jest lepsza od poprzedniczki, ale tym razem to się udało. Naprawdę może nie jest straszniejszy, bo to może nie chodzi, ale film ma jeszcze lepszy klimat. Jest dużo więcej zwrotów akcji, dużo więcej wątków. Bardzo fajna jest pętla, jest pokazane dosyć poważnie naprawdę nawiązanie do pierwszej części, więc w sumie byłoby dobrze, jakbyście tą pierwszą część obejrzeli, ponieważ tam się działo wiele, tu się dzieje jeszcze więcej, aczkolwiek jest powiedzmy 1,5, a to pół to jest wzięte trochę z pierwszej części. Także dobry film, naprawdę horror godny polecenia. Na mojej 6-punktowej skali dostaję piątkę z czystym sumieniem i muszę przyznać, że jest to najlepszy horror tego roku, jaki widziałem. Bo nie wystarczy, że jest kilka takich momentów, ale jeżeli nagle się okazuje, że o kurde, tego się nie spodziewałem, a to jest naprawdę straszne, no to tylko pozazdrościć i naprawdę strach się bać. Wygląda na to, że James Wan wyrasta nam na nowego Króla Grozy. Chyba może przejąć pałeczkę już od Wes'a Cravena i od Johna Carpentera i powiedzieć: dziękuję bardzo panowie, teraz moja kolej, bo Naznaczony, w ogóle to jest paranoja, Naznaczony, tytuł filmu Naznaczony, gdzie Insidious znaczy ohydny, podstępny, wredny, no ale Skoro w pierwszej części było Naznaczony, to musi być Naznaczony 2, prawda? Kiedyś zamiast trudnego do zabicia była szklana pułapka, zamiast powiedzmy wyuzdanego tańca mieliśmy wyryjący seks, no to teraz zamiast tego, co się ciśnie na usta, musi być Naznaczony. No ale tak już zostało, trudno. Ale wracając do meritum. Jest Naznaczony, nie tak dawno była Obecność, też jego film. No po prostu facet zaczyna robić dobre kino i to tylko cieszy. Swoją drogą robi również Szybkich i Wściekłych, którego ostatnie części w sumie nie są najgorsze, delikatnie można powiedzieć. I to cieszy, że w końcu nie mamy nowych wersji, że to nie jest kolejny Freddy Krueger, który jest na przykład śmieszny, że to nie jest kolejna laleczka Chucky, Piątek 13 czy Halloween. No, swoją drogą Halloween był niezły. Tylko coś nowego i wziął to w własne ręce i proszę bardzo, nie dość, że jest fajny, to jeszcze jest stempel, ponieważ wspólne części, wspólne motywy dla części pierwszej i drugiej są, pojawiają się i wydaje mi się, że oglądając ten film, potem sobie uzmysłowicie, że to i to i potem na przykład, kiedy będziemy oglądać, mam nadzieję, jakiś kolejnego horroru, powiemy, a faktycznie. A wam który horror, który był w tym roku w kinach, podobał się najbardziej? Czy była to Obecność, czy był to Naznaczony, może Mama, może coś jeszcze innego? Tak czy siak, dawajcie znać i piszcie pod recenzją. Ok, dziękuję bardzo za obejrzenie. Jak zawsze zapraszam do komentowania i subskrybowania. Jeżeli podoba mi się, co teraz widzicie, zaraz tutaj pojawi się jeszcze kilka innych recenzji. Obejrzyjcie je, a my widzimy się następnym razem. Cześć!